Ej, a czemu nikt nie zwrócił uwagi, że coś się zmieniło w tle? Malowanko, bo jakie malowanko? Czy posprzątałaś? <laughs> Nie! Tutaj się świeciło zawsze za mną, a teraz się nie świeci, bo się spaliło. Mamy do otworzenia nagrodę za FUT Champions, no niestety czternaście winów, a dokładnie piętnaście. Być może tak zakończył się mecz o szesnaste zwycięstwo, być może tak było. Kolega od czterdziestej minuty przy wyniku dwa do jednego grał na czas, podawał między bramkarzem i obrońcami, a ja mimo nieustannego pressingu nie mogłam totalnie nic zrobić, no i też rzucił pięciu obrońców, ale niestety nie udało się wygrać tego spotkania, ale nie oceniajmy. Być może miał powody, tak? Może to był mecz o jego rekordową rangę, a może na przykład, nie wiem, założył się z kolegą o tysiąc złotych, żeby wygrać to spotkanie, no i musiał tak grać. No piętnaście do pięciu też całkiem spoko bilans, nie będę narzekała, może za tydzień, tak? Uda się wybić szesnaście minut. W ogóle zrobiłam jeszcze player picka Mistrzostw Świata, Fantasy... Fantasy FUT to jest? Chyba tak. Albo Tytanów osiemdziesiąt osiem. No oni specjalnie mi nie dali, żebym wbiła szesnaście winów, żeby tutaj trafić coś dobrego. Mamy osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć. Może właśnie teraz otworzyć tego player picka Mistrzostw Świata, Fantasy FUT albo Tytanowie, bo one są słabe. Tutaj nic dobrego. W ogóle to jest chyba ze sto trzydzieści tysięcy kosztowało. To zobaczmy. Mm, no właśnie, no właśnie. Ale jak widziałam nawet jak prosi otwierali te jeden z pięciu i tam mieli chyba trzy player picki za dziewiętnaście winów, to tam totalnie tragiczne karty leciały, więc zobaczymy, co będzie u mnie. Mm. O, w ogóle, <laughs> w ogóle mam klapka z Lidla na biurku. Dobra, osiem cztery plus, tu może być coś dobrego. No i mamy walkout. A teraz paczki dwóch osiemdziesiąt trzy plus sobie pootwierajmy. Potrzebujemy kartę na przepalenie do S B C ikony, więc fajnie jakby się udało jakieś wyższe overall tutaj potrafiać. Dobra, druga. Zobaczmy. Może błąd, może błąd i dlatego idzie na prawo. No, jest błąd. Chyba nie ma shapeshifterów w paczkach dzisiaj. We wtorki chyba nie ma. Czajcie, że zrobiłam sobie test na... Znaczy, taki wiadomo, na internecie to tam jakoś za bardzo to nie ma wiele wspólnego z rzeczywistością, ale zrobiłam test na internecie, a I Q mi wyszło, że mam sto czterdzieści pięć? Nieźle, nie? A to przed snem robiłam, więc już byłam taka zmęczona. Dwóch osiemdziesiąt cztery plus, zobaczmy. No bez shapeshiftera dalej. <laughs> O, z walkoutem <laughs> w lipcu. Ale potężny walkout osiemdziesiąt dziewięć overalla. Dwóch piłkarzy osiemdziesiąt sześć plus, bo się dwie takie pokazują. No niesamowite. Ej, ja wam udowodnię, że da się z tego ikonę trafić i trafię ikonę. W sensie z którejś z tych paczek. Może nie z tej koniecznie, ale z którejś z tych takich... <laughs> Udowodniłam właśnie. A bo on milion monet kosztuje. Ej, ale to już jest moja druga ikona, którą trafiłam shapeshifter. Wcześniej trafiłam inną. To druga. Pamiętajmy, że może być nadal w środku coś dobrego.
Ale najpierw paczka piłkarzy to z reszty świata, bo taką też kiedyś zrobiłam. Reszty świata. To coś dobrego było w tej reszcie świata, czy nie? Chyba nie. A jego już trafiłam, ale nie wiem, czy go nie przepaliłam przypadkiem, bo już go kiedyś trafiliśmy. Ty naprawdę siedzisz, robisz paczki, a potem trzeba wszystkie przez pół roku. No, nienawidzę mojego... Właśnie muszę opłacić internet, chyba do piętnastego miałam. Jak nas rozłączy, to wiecie, to burza po prostu, to burza. Puszczę ci donata, jak cię nie stać, żeby opłacić. Dobra, dobra, to tysiąc złotych płacę miesięcznie, wiesz, za internet ogólnie. Bo tak w tych koluszkach właśnie drogo. Ej, tak szczerze myślisz, że trafię coś dobrego, czy nie trafię w tej mojej paczce z ikoną? Ja myślę, że tak. Tak zupełnie szczerze myślę, że trafię. O! Ale zanim to... No dobra, fajny. To ca społeczności albo stop pięć lig dziewięćdziesiąt trzy plus. To w S B C było. Moment. Ale patrzcie, jak ligą niemiecką ostatnio mi sypie. Mieliśmy Nkunku, czerwonego trafiliśmy. Z paczki strzela to całe, w ogóle trafiliśmy trzech z Bundesligi, bo Frimponga, Delikta i... Kogo trafiliśmy jeszcze? Musiale. I teraz Mane. Już ile kosztuje Mane? No, dziewięćset tysięcy. Druga karta dzisiaj za dziewięćset tysięcy monet. Zrobiłam pierwszą paczkę, ikony z Brazylii, Francji albo Holandii dziewięćdziesiąt plus i ona jest Prime Toty albo urodzinowa, albo Tytanów. Yy, tylko sobie zasłonimy po prostu, nie będziemy po narodowościach otwierać, tylko zasłonimy i po statystykach. osiemdziesiąt dwa fizyczności. No to to może być jakiś pomocnik albo napastnik. No na obronę raczej tak fizyczność osiemdziesiąt dwa to mało. czterdzieści jeden obrony, no to jakąś ofensywną kartę trafiliśmy. osiemdziesiąt trzy... Mm. No tak szczerze, to nie wiem, czy to może być coś dobrego. osiemdziesiąt podań, osiemdziesiąt osiem. No ale ogólnie dobre karty, tak? Już dzisiaj potrafialiśmy. To specjalnie tak, żebyście po prostu nie narzekali, że cały czas dobre rzeczy trafiam. siedemdziesiąt tysięcy to tak wiecie. W miarę umiarkowania. Nie, bo to tylko w teorii jest dobre S B C, w praktyce to się nie da nic dobrego trafić.
Pan Rokci, pięć złotych.
Dziękuję, dziękuję.
Dzień dobry. Matko jedyna, Rokcia. Tak gorąco na zewnątrz, a ty w bluzie i dresach. Bój się Boga.
Dziękuję bardzo, Farokci z Nejta, dziękuję, pozdrawiam, bo ja mam klimatyzację w domu i dlatego po prostu. Pokaz stópki. Nie no, ja w skarpetkach jeszcze siedzę, bo chłodno troszeczkę. Ikony Brazylia, Francja, Holandia. Myślę, że odda Krystian, serio. Urodzinowa to może być bardzo dobrze. Z Holandii? No. Paczka za dwa tysiące FIFA pointsów, kochani, zobaczmy. Czy warto? Przypominam, że Shapeshiftery się nie pokazują jako pierwsze, przynajmniej ikony Shapeshifterów. Ale dziewięćdziesiąt jeden overalla, bardzo dobrze. O, jeszcze karta specjalna tutaj, w środku jedna. Shapeshiftery na końcu są jak coś, ale Oblak osiemdziesiąt dziewięć, na was osiemdziesiąt osiem, tak spoko, overallowo fajnie. A.
No ale jedna karta specjalna w paczce była, tak? sześćdziesiąt dwa procent na zwykłego Shapeshiftera, trzydzieści cztery procent na Shapeshiftera Premium. Dobra, no to wiecie, po takiej paczce z ikoną i po takiej paczce czterysta tysięcy za pięćset musi na pewno oddać. sześćdziesiąt rzadkich złotych piłkarzy ocenie osiemdziesiąt trzy plus. Sprawdźmy to. No Shapeshiftery na końcu się pokazują, ale Nkunku bardzo fajne zdjęcie ma z balonikiem, takie eleganckie, osiemdziesiąt osiem oceny. O, nawet dwie takie karty fajne. Pamiętajmy, Shapeshiftery są na końcu. To może być bardzo dobrze. Patrzcie, na pierwszej stronie mamy same walkouty. Nie ma na pierwszej stronie karty bez walkoutu. No i kochani, ostatecznie wykombinowałam coś takiego. Nie jestem pewna, czy to jest najlepsza z opcji, które, którą mogłam wybrać. No mam jeszcze tutaj Zambrottę, tego, którego zrobiłam w S B C, tylko że no właśnie nie zagrałam już żadnego <laughs> meczu jeszcze, ale po zgranie ten Musiala tutaj jest lepszy, bo dzięki temu wszyscy są na pełnym zgraniu, jak tego Musiala tutaj wrzucę, więc no Zambrotta mi pełnego zgrania nie dawał, no i też Musiala ma pięć gwiazdek sztuczek, więc to jest spoko, chociaż no wiecie, do środka pola te pięć gwiazdek sztuczek się mega potrzebne nie jest, ale, ale no fajnie, nie, bo wszyscy są na pełnym zgraniu. No tego Eusebio jeszcze ostatnio trafiliśmy w player picku z ikoną, tego Kakę zrobiłam, trafiliśmy De Bruyne.